Jezus nie mówi: nie planuj. Mówi: nie panikuj. Bo teraz to święta chwila. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutro zatroszczy się o siebie. Każdy dzień ma dosyć własnych kłopotów. Mateusz 6:34. Nieustannie wybiegamy myślami do przodu, co dalej, co jutro, co potem. Ale Jezus mówi: zatrzymaj się. Nie dlatego, że przyszłość nie ma znaczenia, ale dlatego, że lęk nie daje mądrości. Posłuszeństwo, przemiana, uzdrowienie, wszystko dzieje się tylko teraz. Teraz to miejsce, gdzie Bóg pracuje. Nie musisz mieć odpowiedzi na jutro. Mateusz 6:34 to boski coaching na dzisiaj.